Samego dinozaura! No więc gramy. Jakby nie ogarniam totalnie, o co tu chodzi, ale dobra. A, czyli po prostu trzeba skakać nad kokosami. Kiedyś grałem, ale to coś innego chyba. A, a co to jest? Aha. Aha, dobra, no to gramy. Bum, bum, bum. Bum, bum, bum. Musimy mieć chyba pięćset punktów. Dopiero wtedy można coś kupić. I łatwo to nawet jest. Tylko to się chyba robi szybciej coraz. Ja pierdzielę. Musimy mieć pięćset. Dawajcie do pięćset. Do pięćset. Musimy mieć pięćset. No, dawajcie pięćset, pięćset. Musimy mieć pięćset. Kiedyś grałem na kompie czy tam na czymś i to miałem chyba tysiąc coś. Ale wiecie, jak się dużo nie gra w takie gry, no to to się nie dziwię. Mój kolega kiedyś dużo w taką grę grał i miał tam chyba po dziesięć tysięcy. Ogólnie on jest dobry w takie gry, takie gdzie się przyspiesza i ten. No i też, też kiedyś też w takie grałem, ale już nie gram, mi się nie chce. Odechciało mi się. Dobra, zaraz mamy. Ja pitole! Dobra, pierdzielę to nie. O, to i kolejna gra, która mi się podobała. Jakby, no kurde, no i mi wywaliło. No co za gówno, no niech mi nie wywala gry. No naprawdę. Jakby ja już w to kiedy grałem, to jest jakby, że otwierasz skrzynki i jak już otwierasz skrzynki, to ci się dropi, dropią różne rzeczy i no. I coś w tym stylu. Yy, yy, ale kurde. O, co to jest? Mamy ogólnie zero money. No dobra, otwieramy. Pewnie jakieś gówno się dropnie. Słuchajcie, ja i mój fart, no... No bym nie powiedział. O, wupka. I wupka, za ile? Za tysiąc coś. No i, no i proszę państwa, no i, no i kto mówi, że jestem słaba? No nikt nie mówi, no właśnie. No i łatwiutko, no i łatwiutko, no i kurde. No i pan Paweł. Gdybyś taka moczka trafił, a Dobra, słabo ta naklejka, sprzedamy sobie. Możemy otworzyć kolejną skrzynkę, ciekawe. Otwieramy, a więc w takim razie jak możemy. No bo ciekawe, no. No nie, no znowu. No dobra, założę sobie tą naklejkę na jakiś ten. To już nie możemy otworzyć tych, tej skrzynki, to możemy? Nie mam, nie mam tak nawet. Co? Aha, możemy. Dobra, pewnie, pewnie nic ciekawego aż tak się nie dropnie. O, no, no nie jest zły taki pemek, ale taki, no, no nie wiem, no tak niezbyt, też tani nawet, więc niezbyt, niezbyt mi się podobał. Co to jest? Ja nie wiem, dobra, otwórzmy sobie. Jakaś skrzynka X D. Co? Co? Mamy kasę! Widzowie, a nie, to są rękawiczki? O kurwa! Widzowie! Za, za co? Za tysiąc czterysta dziewiętnaście! No i łatwo, no i kurwa, no i kto mówi, że no i łatwiutko, no i kij w dupę, no i kurwa. No i kurwa, no i dajemy tyle gwiazdek, no i kurwa, no i tak to się robi, no i kurwa, no ja pierdzielę. Widzowie, ale co jest? Nigdy nie zapomnę tej skrzyneczki. Na odcinku sobie po prostu otwieramy, a trafia się jakiś totalny zarąbisty, no, jak to kosztuje w C S ie przyjść coś dużo. Tylko dla graczy premium. A, kurwa, ja jestem niby nie premiumowych. Mamy tak zwany taki coś, co się ulepsza, ale tego gówna mi się nie chce. Zobaczmy, jakie mamy brońki. Aha. Kurwa, no nie! Walcie się. No kiwam w dupę, no nie chcę tego oglądać. Bo ja widzowie jeszcze jestem trochę nieogarem w tą grę. Ale przyznajcie, że tamta postać to ładnie mi wyszło. Jestem trochę nieogarem w tą gierkę, więc muszę trochę ogarnąć jeszcze. Aha, tworzyłem jakąś skrzynkę, bo do G R K X D. Nawet nie chciałem tego robić, tylko mi się samo włączyło. Aha, jakieś gówno. No to nam niepotrzebne chyba. Aha, dostaliśmy jakieś coś. Yy, gdzie jest to, to ten? Yy, o, możemy otworzyć. To ciekawe. Ja mam jakieś przyspieszyć, co to za gówno, ja tego nie chcę. Ty co? Deagle taki drogi? Co jest? Otwieramy kolejną skrzynkę. E, no nie, no niezbyt. No ten Deagle mi się niezbyt podobał. Deagle. Gdzie jest mój...
O, kurwa. O, to jaki piękny. Kurwa, no nie da się. Naklej. Naklejmy sobie na tą snajperkę. Jak to będzie wyglądać? Nieźle. Trochę zepsułem. Ale nie, no, to jest piękne, widzowie. Tego się nie da inaczej ukryć. To jest kurwa takie piękne. Nie no, ale ta skrzynka mi się tak fartnęło. Szkoda, że nie mogę tego otworzyć. Nie mogę, no super, no kurde. No bo nie można, no bo jak się nie można, to nie można, no kurwa. No teraz oglądam wideo, ale niestety na odcinku się takich... Dobra, widzowie, nara.